Chyba większość z nas to zna. Wchodzimy nocą do łazienki, włączamy światło, a tam nagle czmychają w różne zakamarki małe, srebrzyste owady przypominające rybki, czyli rybiki. I dzisiaj w odcinku o tych tajemniczych stworzonkach. Zapraszam.
Już od 20 października nowe desery Skyrnik z chia od Frulow. Kremowy deser, który dostarczy Ci białka i smaku na cały dzień.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę dzięki IKE oraz IKZE w XTB.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Wiadomo, nikt nie lubi, gdy jakieś owady pałętają mu się po domu i wchodzą do niego nieproszone. Tym bardziej, że jeżeli przyjrzymy się rybikom z bliska, no to pewnie wielu uznałoby, że nie są to najładniejsze na świecie zwierzęta. A mimo to cieszą się w sumie całkiem niezłą opinią i gdyby tak popytać ludzi o te rybiki, to w sumie wszyscy raczej wypowiadają się o nich w ciepłych słowach i traktują trochę jak takich, no może i mimowolnych, ale jednak znanych i dobrych sąsiadów, którzy sobie gdzieś tam po prostu żyją. Ta w sumie dobra prasa trzyma się rybików pewnie też dlatego, że tak na dobrą sprawę to nie są jakoś specjalnie szkodliwe, a w zdecydowanej większości przypadków w ogóle nie są szkodliwe. One żyją po prostu w naszych domach i żywią się tym, co gdzieś tam spadnie. Generalnie jak nazwa najpopularniejszego z nich, rybika cukrowego, wskazuje, żywią się cukrami, bardzo chętnie celulozą, w związku z czym no, znane są teoretycznie jako na przykład szkodniki techniczne książek. Mogą wygryzać dziury w stronach, mogą podgryzać jakieś papierowe, na przykład tapety na ścianach, żywić się jakimiś resztkami, właściwie takimi ścinkami, skrawkami, pyłem papierowym, ale to zdarza się właściwie tylko w przypadkach, gdy jest ich naprawdę sporo. W praktyce no to są bardzo rzadkie przypadki. W domach wydaje mi się, że praktycznie niespotykane, może z wyjątkiem jakichś rzeczywiście skrajnych sytuacji. Mimo to traktuje się teoretycznie jako na przykład szkodniki w muzeach. W muzeach, gdzie są trzymane stare księgozbiory, nie tylko zresztą rybiki, ale wiele różnych innych owadów, które żywią się albo to papierem, albo na przykład klejami wykorzystywanymi do produkcji takich książek, albo na przykład grzybami, które rozwijają się na stronach starych książek. Generalnie jest całe spektrum owadów, które jest uważane za takie szkodniki zbiorów muzealnych. Między innymi są to również rybiki, ale również właściwie tak trochę przezornie, trochę na wyrost, bo nawet trafiłem na takie ciekawe badania, nie jedne, a w sumie całkiem sporo badań prowadzonych w czasie lockdownów, mniej więcej te 4-5 lat temu, gdy rozpanoszył się COVID na świecie, pozamykano muzea właściwie w wielu różnych krajach na całym globie. No i co w związku z tym, no skoro zamknięto muzea, zamknięto biblioteki, nikt pomiędzy tymi księgozbiorami się nie przechadzał, no to można założyć, że pojawiły się również rybiki w większej ilości, bo jak sami w swoich mieszkaniach zdążyliście na pewno zauważyć, to są owady bardzo nieśmiałe, które na co dzień, za dnia nam się właściwie nie pokazują. Widzimy je tylko przypadkiem, najczęściej, zdarza się oczywiście inaczej, ale najczęściej wtedy, gdy wchodzimy właśnie nocą do łazienki, gdy jest cicho, spokojnie, one wtedy wyłażą, no i przestraszone tym nagle włączonym światłem czmychają. Wtedy możemy je dostrzec, ale generalnie stronią bardzo od naszego towarzystwa i stają się bardziej aktywne wtedy, gdy nas w pobliżu nie ma. I podobnie właśnie było w przypadku tych muzeów, więc naukowcy postanowili sprawdzić, czy fakt, że są pozamykane podczas tych lockdownów, sprawia, że tych rybików jest więcej, bardziej się panoszą, może bardziej uszkadzają te księgozbiory. No i rzeczywiście w badaniach, tak jak mówię, nie jednych, ale licznych, bo to w wielu różnych krajach na świecie prowadzono, stwierdzono, że no faktycznie, gdy muzea są zamknięte, gdy nie ma w nich ludzi, to rybików pojawia się dużo więcej. Stwierdzono to na podstawie odłowów do takich specjalnych pułapek, ale co ciekawe, mimo że tych rybików pojawiało się więcej, były dużo bardziej aktywne, to nie stwierdzono właściwie żadnych strat w księgozbiorach z nimi związanych, więc no, wydaje się, że to są naprawdę bardzo skrajne przypadki, gdy te rybiki są w stanie coś uszkodzić, choć tak jak mówię, teoretycznie i praktycznie też jest to możliwe, bo rzeczywiście żywią się papierem, więc mogą różne papierowe wyroby podgryzać, ale generalnie zadowalają się w naszych domach tym, co gdzieś tam znajdą na podłodze. Jakieś drobinki kurzu i tego, co w tym kurzu się znajduje. No ale cały czas mówię o rybikach w domach, rybikach w muzeach, w bibliotekach i tak dalej, więc co ja właściwie robię w lesie? Co ja robię na polu? Na polu, bo jesteśmy w Małopolsce, a więc robię to, że siedzę obok mrowiska, bo jak się okazuje, w Polsce, mimo że znamy rybika ogólnie pod taką nazwą, jako tego owada, który pojawia się u nas w domu, to tych gatunków rybików mamy trochę więcej, prawdopodobnie 6, może więcej, tego do końca nie wiadomo, bo to są zwierzęta bardzo skryte, ale generalnie te 6 jest raczej potwierdzone, z czego w naszych domach żyją takie trzy najpopularniejsze, które nie pochodzą z Polski, pochodzą dokładnie też nie wiadomo skąd, ale raczej z ciepłych krajów. Mamy jeszcze kilka innych, również pochodzących z ciepłych krajów, ale oprócz tego mamy też swoje własne rodzime rybiki. Rybiki, które już nie żyją w naszych domach, nie żyją w łazienkach, w kuchniach ani w muzeach, a wybrały sobie inne ciekawe środowisko do życia, a mianowicie mrowiska. A mowa tutaj o takim rybiku Atelura formicaria, który właśnie tak jak rybiki cukrowe na przykład buszuje po naszych łazienkach, tak ten rybik Atelura formicaria buszuje po korytarzach w mrowiskach mrówek. Mrówek różnych gatunków, znajdowano je właściwie u wszelkich możliwych mrówek, które tworzą dosyć duże społeczności, gdzie ten rybik może się tak trochę zakamuflować i może znaleźć dużo do zjedzenia.
Ale zanim rozwinę temat rybików w mrowiskach, to jeszcze słówko o rybikach ogólnie, o tych, które właśnie można spotkać u nas w domu. Co to w ogóle są za owady i skąd się wzięły? Bo tak jak mówię od początku, to są owady, chociaż mogą do końca tych owadów nie przypominać, bo jak kojarzymy muchy, jak wyglądają, albo pszczoły, albo motyle, to generalnie wszystkie mają skrzydła. I rzeczywiście większość owadów jest uskrzydlona, przynajmniej na którymś tam etapie swojego życia. Niektóre nie mają skrzydeł, ale nie mają ich wtórnie. Tyczy się to na przykład wielu pasożytów, takich jak pchły, które to nie potrzebują skrzydeł, bo żyją na ciałach swoich ofiar, więc je po prostu w toku ewolucji utraciły. No a tutaj mamy rybiki. Rybiki, które, tak jak wspominałem, przypominają trochę rybki, bo są takie pokryte srebrzystymi łuseczkami i nie mają żadnych skrzydeł. Ale one w przeciwieństwie do wspomnianych przed chwilą owadów ich nie utraciły, tylko ich nigdy nie miały, bo rybiki należą do bardzo starej ewolucyjnie, liczącej sobie setki milionów lat, grupy owadów, która jeszcze wtedy skrzydeł nie miała, tak jak i inne owady, które żyły te kilkaset milionów lat temu i nigdy ich nie wykształciła. To są owady pierwotnie bezskrzydłe, dlatego też kształtem przypominają, jakbyśmy się im przyjrzeli, rzeczywiście trochę takie zwierzę znane z obrazków, z książek traktujących o dinozaurach czy o już dawno minionych czasach. Nieco rzeczywiście obce jak na dzisiejszy krajobraz i nieco inaczej wyglądające niż dzisiaj nam znane, szeroko rozpowszechnione, latające owady. A rybiki te znane są w sumie w Polsce już od dawna, mimo że tak jak wspominałem wcześniej, one z Polski nie pochodzą, przynajmniej nie te, które spotykamy w domach i do końca na dobrą sprawę nie wiadomo skąd pochodzą, bo stanowisk wielu gatunków nigdy w naturze nie odnaleziono, mimo że na przykład pospolicie występują w łazienkach, w piekarniach albo w kuchniach w naszych domach, no to jednak występują pospolicie i pospolicie występowały także w przeszłości. I mam tutaj taki ciekawy cytat z książki z XIX wieku, gdy właśnie opisywano rybiki, a tutaj konkretnie rybika cukrowego występującego właściwie wtedy to jeszcze w spiżarniach, w domach w Polsce. I ten opis na dobrą sprawę dobrze oddaje wygląd większości z tych rybików. A brzmi on tak. Jest podłużny, okryty srebrzystymi łuskami, macadła ma długie, najeżone i nitkowate i 6 nóg z 3 szczecinkami na tyłku. Chowa się w domach, po spiżarniach, gdzie bywają słodycze. No i już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Oczywiście w domach, po spiżarniach, gdzie bywają słodycze, bo tak jak wcześniej wspominałem, rybik cukrowy lubi zjadać ten cukier. Zresztą jak i inne rybiki.
Macadła ma długie, oczywiście chodzi o czułki, które rybiki rzeczywiście mają długie i ciekawa rzecz, 6 nóg z 3 szczecinkami na tyłku. W XIX wieku w książkach przyrodniczych, bo to jest cytat z książki przyrodniczej, a nie z jakiejś rozmowy pod sklepem, rzeczywiście używano takich sformułowań. Nikogo nie gorszyło to, że w poważnej pracy pisze się o 3 szczecinkach na tyłku, ale rzeczywiście, gdy przyjrzymy się tym rybikom, które buszują u nas w łazienkach, to mają takie 3 szczecinki na tyłku. Krótsze albo dłuższe. Te przysadki odwłokowe bywają różne w zależności od gatunku, dlatego czasem zdarzy się, że te rybiki, które u nas bywają, są małe i mają króciutkie te szczecinki, a zdarza się, że są duże i mają te szczecinki ogromne. Nawet kiedyś się spotkałem z takim przypadkiem, gdy ktoś rzucił na Twittera zdjęcie takiego rybika, rzeczywiście był duży, rzeczywiście miał ogromne te szczecinki i napisał, że ten, kto wrzucał, że chyba odwiedził mnie król rybików. I rzeczywiście wyglądał jak król, król w koronie ze względu na te szczecinki, ale to nie był rybik cukrowy, tylko prawdopodobnie rybik z gatunku Ctenolepisma longicaudata, czyli właśnie taki duży z długimi przysadkami, który rzeczywiście wyróżnia się rozmiarem spośród tych, które możemy spotkać u nas w domach. Ale tych gatunków jest więcej. Właściwie co jakiś czas odkrywane są kolejne. Nikt tak naprawdę nie wie do końca, ile ich jest, chociażby dlatego, że po pierwsze są mimo wszystko do siebie dosyć podobne i przeciętny mieszkaniec domu, mieszkania nie jest w stanie ich rozróżnić, a trudno, żeby naukowcy przychodzili do każdego z osobna, badali łazienki, kuchnię, spiżarnię, kotłownię każdego z osobna i szukali tego, co można tam znaleźć. A można znaleźć różne dziwne rzeczy, bo tak jak mówię, co jakiś czas pojawiają się jednak doniesienia o odkryciu kolejnych gatunków. Można założyć, że wiele z nich już od lat jest z nami, ale jeszcze nie mamy pojęcia o ich istnieniu, bo po prostu mylimy je z innymi gatunkami. I teraz, gdy opowiedziałem trochę więcej o rybikach ogólnie i o tych gatunkach, które żyją w naszych domach, mam nadzieję, że będzie widać pewne podobieństwa, bo tak jak i tamte szukają schronienia w naszych łazienkach na przykład, bo jest tam ciepło i wilgotno i jest co jeść, tak te nasze polskie dzikie rybiki, o których wspominałem przed chwilą, przyzwyczaiły się do tego, że korzystają z gościnności mrówek, które traktują trochę tak, jak rybiki cukrowe traktują nas. No ale teraz wyobraźmy sobie, my wchodząc do tej łazienki, włączając to światło, widzimy rzeczywiście, jak te rybiki czmychają, ale one są bardzo nieduże. Centymetr, może troszkę więcej. Mimo że rybiki żyją dosyć długo jak na owady, bo nawet około 8 lat, to generalnie nigdy nie osiągają dużych rozmiarów. I są to owady stosunkowo nieduże, więc nie wzbudzają w nas żadnego strachu ani paniki. No ale teraz wyobraźmy sobie, Że tak jak u nas w domu mieszkają te rybiki, tak w domu mrówek, w mrowisku również mieszkają rybiki, ale rybiki dorównujące mrówkom rozmiarami. I problem polega na tym, że rybiki te nie tylko przechadzają się po ich korytarzach, tak jakby u nas w domu nagle pojawił się owad naszej wielkości i czmychał gdzieś z pokoju do pokoju, nie tylko podkradają im jedzenie, tak jakby u nas w domu ktoś otwierał lodówkę nocą i wyjadał całą jej zawartość, ale jeszcze potrafią robić to w naprawdę bezczelny sposób i podkradają to jedzenie dosłownie odejmując go od ust mrówkom. A już tłumaczę, o co chodzi. U mrówek generalnie występuje takie zjawisko zwane trofolaksją. Polega ono na tym, że mrówki, gdy się najedzą, to przechowują część tego pokarmu w swoich ciałach, po to, by ewentualnie móc się nim później podzielić z innymi mrówkami, które mogłyby go potrzebować. I rzeczywiście dzielą się nim w postaci płynnej, w postaci takiej kropelki pokarmu, którą przekazują sobie z ust do ust. No i co ciekawe, wykorzystują to te rybiki, o których wspominałem wcześniej, z gatunku Atelura formicaria, i obserwowano je, gdy w trakcie tej wymiany płynów, wymiany pokarmu pomiędzy mrówkami pojawia się znikąd rybik i po prostu jakby wchodzi między te mrówki, wypija tą kroplę pokarmu i ucieka. No i teraz wyobraźmy sobie, jak właściwie traumatyczne musiałoby to być przeżycie, gdybyśmy my mieli gości takich, jak mają mrówki. Siedzimy sobie przy stole, nie wiem, karmimy dziecko, a tu nagle wyłania się spod stołu rybik naszej wielkości, zabiera tą łyżkę, zabiera cały talerz i znika gdzieś w ciemnościach.
Widzisz ich? Sam wylałeś całą zupę.
No generalnie z tym muszą mierzyć się mrówki, które mają swoje własne rybiki. Ale co ciekawe, wydaje się, że tym mrówkom jakoś to specjalnie nie przeszkadza, jakoś tego specjalnie nie zauważają, a to prawdopodobnie dlatego, że rybiki, które żyją w mrowiskach, no chociażby dlatego, żeby uniknąć agresji ze strony mrówek, potrafią się całkiem nieźle kryć, ale nie tylko fizycznie, nazwijmy to, chowając gdzieś w zakamarkach, chowając w ciemności, ale także chemicznie. Naśladują bowiem prawdopodobnie ślad chemiczny, zapach mrówek, dzięki czemu tworzą sobie taki chemiczny kamuflaż i mrówki no właściwie ich przez to nie zauważają albo traktują jako członków swojej społeczności i nie niepokoją ich zanadto, dzięki czemu taki rybik może się czuć w mrowisku jak u siebie. Problem oczywiście polega na tym, problem dla nas, że przez to ciężko jest je badać i tak do końca nie wiadomo zbyt wiele o życiu tych rybików, no bo można sobie wyobrazić, jak zajrzeć do tego mrowiska w poszukiwaniu tych rybików. No jest to trudne. Naukowcy wypracowali taką metodę, że szczególnie w przypadku mrowisk, które zakładane są na przykład pod kamieniami, Idą nocą z latarką, odchylają kamienie świecą i szybko robią zdjęcia i rzeczywiście zdarza się, że uda im się trafić na te rybiki, które wtedy dokładnie tak jak te w naszych łazienkach, zdziwione, zszokowane, zaczynają znikać w korytarzach, ale przez te ułamki sekund je widać. No ale oczywiście nie sprawdza się to w przypadku mrowisk takich jak to tutaj, mrówek z grupy Rudnic. Oczywiście to nie ja to mrowisko rozkopałem w poszukiwaniu rybików, zrobiło to jakieś zwierzę. Być może szukało rybików, może po prostu chciało zjeść mrówki, a może szukało jeszcze innych larw, które korzystają z gościnności mrówek, albo nawet nie tyle korzystają, co wykorzystują mrówki do ochrony, chroniąc się podobnie jak rybiki jakimś kamuflażem chemicznym, bo takich zwierząt w mrowiskach jest naprawdę sporo. Różne ciekawe strategie chemiczne stosują też rybiki obecne w naszych domach. Te co prawda nie robią tego po to, żeby się kamuflować, ale wręcz przeciwnie, robią to po to, by tak jakby zwołać innych przedstawicieli swojego gatunku, informując ich o tym, że tu jest fajnie, tu jest ciepło, tu jest wilgotno, tu jest co jeść. Bo oczywiście sam jeden rybik w obcym miejscu wiele nie zdziała, musi mieć pobratymców, chociażby po to, żeby przedłużyć swój gatunek. W tym przypadku rybiki robią to jednak trochę mimowolnie, bo prawdopodobnie za ten zapach, który nawołuje do gromadzenia się pozostałe rybiki, odpowiada jakaś mikrobiota jelitowa żyjąca w organizmach rybików. Po prostu inne czują obecność pozostałych rybików po ich odchodach. I nie tylko, ale głównie po odchodach. Na szczęście my tego raczej nie widzimy. No ale właśnie rybiki robią to głównie po to, by się zgromadzić, by móc przedłużyć istnienie swojego gatunku, ale broń Boże nie po to, by kopulować, bo tutaj, co ciekawe, rybiki nigdy nie kopulują. Tak, to są zwierzęta wyjątkowo czyste, nigdy się w ten sposób do siebie fizycznie nie zbliżają. Zamiast tego rybiki tańczą. Rybiki wykonują taki trochę, można by powiedzieć, seksualny taniec, podczas którego no chociażby dotykają się tymi szczecinkami na tyłku, jak to określano w tych XIX-wiecznych książkach, no ale później się rozchodzą. Nigdy nie dochodzi do kopulacji, ponieważ, co ciekawe, samiec rybika tworzy trochę taką konstrukcję z trochę takiej przędzy, która służy samicy jako drogowskaz. Drogowskaz do specjalnego pakunku, który nazywamy spermatoforem, w którym jest nasienie tego rybika i w ten sposób może dojść do takiego zbliżenia na odległość. Po tym tańcu się rozchodzą, później następuje trochę takie zdalne zapłodnienie po tym, gdy samica znajdzie ten spermatofor, ale do samego aktu kopulacji nigdy u rybików nie dochodzi. Więc możecie być spokojni, nawet jeżeli te rybiki buszują u was w łazienkach, w garderobach, gdzieś w kuchniach, to na pewno nie robią nic zdrożnego. Dzięki i zapraszam na kolejny odcinek.
Już od 20 października nowe desery Skyrnik z chia od Frulow. Kremowy deser, który dostarczy Ci białka i smaku na cały dzień.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę dzięki IKE oraz IKZE w XTB.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.